Siemanko, ja jestem PixelowyShadoow. W dzisiejszym poradniku prezentuję Wam, jak wgrać mapkę lub escape do Minecrafta. Więc tak, pierwszym krokiem jest wejście w wyszukiwarkę internetową i pobranie dowolnej mapki. Załóżmy na YouTubie, z YouTube'a. Na przykład znajdziemy sobie jakąś mapkę, załóżmy mapka Escape 1.6.4, albo nie, dobra. Mamy tu różne mapki, na przykład załóżmy, że ta mi wpada w oko. I tu jest download. My sobie ją pobierzemy. Download. No i tam zapisujemy i tak dalej. Ja nie będę zapisywał ani pobierał, więc dobra. Jak już załóżmy pobierzemy tą mapkę, przyciągamy sobie tą mapkę na pulpit. Ja załóżmy, że to jest ta mapka i przyciągamy sobie ją na pulpit. To dobra. Drugim krokiem będzie wejście w start i wpisanie appdata procent. Otworzy nam się ogólny folder komputera .minecraft i przeciągamy tą mapkę tutaj. Ja nie będę przeciągał, bo to jest GIMP. No i zamykamy. No i w moim przypadku nie będę włączał Minecrafta, ale jak wy go włączycie, to dacie sobie na jednoosobowym. No i tam już będziecie mieć tą mapkę, no i normalnie escape robicie. Więc dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że pomogłem. Lajkujcie, subskrybujcie.